A w dzisiejszym odcinku Marianna Schreiber chwali się efektami swojej operacji, Skolim wywołał skandal na Dniu Dziecka, Fagata została podpisana przez jedną z największych wytwórni w kraju, a także wybrano najpiękniejszą kobietę świata. Cześć wszystkim, ja jestem Łukasz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w Plotek News. Pamiętajcie koniecznie, żeby subskrybować ten kanał, a więc zacznijmy od pierwszego newsa. Marianna Schreiber przeszła operację plastyczną i nie ukrywa tego przed opinią publiczną. Celebrytka i aktywistka prawicowa opublikowała w social mediach efekty zabiegu z powiększenia piersi, któremu poddała się w jednej z tureckich klinik. Schreiber o planowanej operacji poinformowała już wcześniej, zapowiadając wyjazd do Turcji. Na bieżąco relacjonowała pobyt w klinice w Stambule, dzieląc się kulisami zabiegu i rekonwalescencją. Wsparciem w trakcie wyjazdu był dla niej partner Piotr Korczarowski, który, jak sama zaznaczyła, towarzyszył jej niemal cały czas, między innymi pomagając w codziennych czynnościach po operacji. W jednym z wpisów opublikowanych na Instagramie Marianna otwarcie przyznała, co skłoniło ją do decyzji o zabiegu. Miałam swoje B mocno niesymetryczne, powiększałam je w Photoshopie, napisała. czwartego czerwca Schreiber opublikowała porównanie zdjęć przed i po operacji na platformie X. Chcieliście to proszę bardzo, przed i po, napisała krótko. Post szybko obiegł media społecznościowe i stał się przedmiotem komentarzy. Wśród osób, które zdecydowały się zabrać głos, znalazł się Krzysztof Stanowski. W swoim stylu zareagował jednym zdaniem. Lampki na baterię, napisał pod zdjęciem, nawiązując do wyglądu piersi po operacji. Sam komentarz wzbudził spore kontrowersje, część internautów zarzuca dziennikarzowi brak szacunku i nie uznali jego reakcję za typowy przejaw internetowego humoru, który obowiązuje na Xie. Jaki macie do niej stosunek, to jest bardzo ciekawe. Jedni ją kochają, drudzy jej nienawidzą, tak jak z... E, z wódką. <laughs> Szukanie żartu przez tydzień. Występ Skolima na festynie z okazji Dnia Dziecka w Lubrańcu wywołał falę krytyki i oburzenia wśród internautów i części uczestników wydarzenia. Nie zgadniecie, co było powodem. Powodem były bardzo kontrowersyjne teksty piosenek Skolima, które wybrzmiały ze sceny, a na w publice, no kto się znajdował podczas festynu z okazji Dnia Dziecka? No oczywiście, że dzieci i pijani dorośli. pierwszego czerwca w ramach obchodów Dnia Dziecka w Lubrańcu odbył się plenerowy festyn rodzinny. Jedną z gwiazd zaproszonych na scenę był Konrad Skolimowski, czyli sam Skolim, jedna z najbardziej rozpoznawalnych osób w świecie disco polo. Występ był jednym z trzech, które artysta zagrał tego dnia, między innymi również w Łęczycy i Mogielnicy. To właśnie nagranie z koncertu w Lubrańcu trafiło do mediów społecznościowych i stało się szybko przedmiotem internetowej dyskusji.
Wyglądasz idealnie, gdy tańczysz tylko dla mnie. Ej! Rozkładam nogi twoje i biorę to, co moje.
Nie no, zajebista sytuacja. Jedźmy na festyn rodzinny i zagrajmy erotyczne piosenki. Na pewno się to wszystkim spodoba. Oburzenie wyraziły też osoby obecne na miejscu, które podkreślały, że koncert nie był odpowiedni dla rodzinnej i dziecięcej publiczności. Wśród komentujących nie brakowało również głosów broniących artysty. Niektórzy sugerowali, że to nie Skolim ponosi winę za sytuację, lecz organizatorzy wydarzenia, którzy nie dopasowali programu artystycznego do charakteru imprezy. W związku z rosnącym zainteresowaniem sprawą głos zabrał wiceburmistrz Lubrańca Marek Góreczny. W rozmowie z Plejadą wyjaśnił, że miasto nie odpowiadało za dobór artystów, ponieważ scenę wynajęto firmie zewnętrznej. Miasto planuje swoją własną imprezę z okazji Dnia Lubrańca. Na pewno nie będzie na niej artystów, którzy mogliby wzbudzić kontrowersje, podkreślił wiceburmistrz. Według informacji zawartych na plakatach wydarzenia organizatorem była firma eventowa, a Lubrańskie Centrum Dziedzictwa Kulturowego użyczyło swojego logo w charakterze partnera.
O Fagacie znowu zrobiło się głośno, opublikowała na swoim Instagramie parę tajemniczych stories, sugerujących, że podpisała coś, o czym inni mogą tylko pomarzyć. Teraz wszystko wskazuje na to, że chodziło o podpisanie kontraktu z Sony Music Poland, jedną z największych wytwórni fonograficznych na świecie. Na Instagramie influencerki pojawiły się relacje z siedziby Sony oraz materiały potwierdzające współpracę. Podpisanie umowy z globalnym graczem, jakim jest Sony Music, otwiera przed nią szereg możliwości jako artystce, profesjonalne wsparcie wydawnicze, zabiegi promocyjne, dostęp do wydarzeń branżowych i tras koncertowych, no po prostu ma całe jakby zaplecze, które, dzięki któremu może rozhulać tą swoją machinę muzyczną. Choć nie znamy szczegółów kontraktu Fagaty, warto zaznaczyć, że takie współprace nierzadko wiążą się z koniecznością przekazania części praw do swojego katalogu, zmianą strategii wydawniczej czy rezygnacją z pełnej niezależności twórczej. Dla Fagaty, której dotychczasowy wizerunek często budzi kontrowersje, między innymi ze względu na działalność na ofie oraz liczne konflikty w mediach, umowa z renomowaną wytwórnią może być okazją do rozpoczęcia nowego etapu swojej kariery. Podpisanie kontraktu może też pomóc w budowaniu bardziej profesjonalnego i mainstreamowego wizerunku, co do tej pory mogło być trudne ze względu na przeszłość i internetowe podziały wokół jej osoby. Ja jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko się potoczy, nie ujmując polskim raperkom, uważam, że Fagata jest jedną z najbardziej szczerych i prawdziwych raperek w kraju i robi jakby to z pełnym przekonaniem, jest polską taką Cardi B. Czy współpraca z Sony okaże się dla niej przełomowa? Czas pokaże, ale jedno jest pewne, ten ruch może znacząco zmienić jej pozycję na scenie muzycznej. Po zwycięstwie Karola Nawrockiego w drugiej turze wyborów prezydenckich Polska zyskała nie tylko nowego prezydenta, ale i nową pierwszą damę. Marta Nawrocka, żona przyszłego prezydenta, przez wiele lat pracowała w Krajowej Administracji Skarbowej. Ujawniono, ile mogła tam zarabiać, ale zacznijmy od początku. Nowa pierwsza dama obejmuje symboliczną funkcję po Agacie Dudzie. W życiu publicznym Marta Nawrocka pojawiała się dotąd dość rzadko, choć w ostatnich miesiącach aktywnie wspierała swojego męża podczas kampanii wyborczej. Prywatnie wychowuje trójkę dzieci. Zawodowo Marta Nawrocka związana była z Krajową Administracją Skarbową przez osiemnaście lat i jak sama mówiła w rozmowach z mediami, zajmowała się między innymi kontrolą przemysłu spirytusowego, naftowego, a także walką z nielegalnym hazardem. Uczestniczyła w akcjach zabezpieczenia gotówki, automatów do gier oraz prowadzenia czynności procesowych. Wchodzimy do nielegalnych punktów z grami hazardowymi, zatrzymujemy ludzi, opowiadała w wywiadzie dla Super Expressu. Co ciekawe, ze względu na charakter swojej pracy posiadała również pozwolenie na broń. Jak podaje tygodnik Polityka, pensja Marty Nawrockiej na stanowisku w K A S mogła wynosić około pięć i pół tysiąca złotych brutto miesięcznie. Biorąc pod uwagę stopień odpowiedzialności i ryzyka, niektórzy komentujący uważają, że to zdecydowanie za mało. Obecnie Marta Nawrocka przygotowuje się do roli pełnienia pierwszej damy, która formalnie nie wiąże się z wynagrodzeniem, ale wymaga licznych obowiązków reprezentacyjnych oraz społecznych. Jaką aktywność wybierze, pozostaje na razie kwestią otwartą. Miss Polska ma powód do dumy. Maja Klajda, Miss Polonia dwa tysiące dwadzieścia cztery, sięgnęła po tytuł drugiej wicemiss świata w międzynarodowym konkursie Miss World dwa tysiące dwadzieścia pięć. Finał odbył się trzydziestego pierwszego maja w Indiach i zgromadził ponad sto reprezentantek z całego świata. Maja Klajda to studentka psychologii i aktywistka społeczna. Ukończyła Uniwersytet Warszawski, a jej pasją od najmłodszych lat był taniec. Przez jedenaście lat występowała w zespole pieśni i tańca Lublin, co jak sama przyznała, nauczyło ją dyscypliny, szybkich reakcji i pracy pod presją.
Występy w ciężkich piętnastokilogramowych strojach ludowych, szybkie przebieranie się za kulisami, wielogodzinne próby ukształtowały jej wytrwałość, co jest mega potrzebne w branży modelingowej i w tej całej Miss. Sam kiedyś byłem na Miss Polonia dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc trochę wiem, jak to wygląda od backstage'u i no jest to jednak wymagające dość mocno. Modelka i aktywistka pojawiała się wcześniej w mediach, na przykład w Pytaniu na śniadanie, gdzie opowiadała o swojej drodze do tytułu Miss i o inicjatywach społecznych, które prowadzi. Działa między innymi na rzecz zdrowia psychicznego młodzieży, organizując warsztaty oraz edukując o profilaktyce i dostępności pomocy psychologicznej. Podczas gali finałowej Maja zachwyciła jury nie tylko urodą i elegancją, ale również przemyśleniami i przesłaniem społecznym, które wygłosiła w czasie wystąpienia. Zaznaczyła, że chce wykorzystać swoją nową pozycję do poruszenia ważnych tematów, w szczególności kryzysu psychicznego wśród młodych Europejczyków. Miss World dwa tysiące dwudziesty piąty wygrała kandydatka z Martyniki, a tytuł wicemiss przypadł reprezentantce z Etiopii. Obok Maja Klajda uplasowała się na trzecim miejscu, zdobywając jednocześnie wyróżnienie jako najpiękniejsza kobieta Europy. To potężny sygnał, że Polki nadal odgrywają ważną rolę w, na międzynarodowej arenie. Sukces Mai Klajdy to nie tylko prestiżowy tytuł, ale również szansa na realny wpływ społeczny. Śledzicie w ogóle Miss Polski? Ja myślę, że za rok powinienem startować. Gratulujemy i z niecierpliwością czekamy na jej kolejne działania, nie tylko na scenie, ale poza nią. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Koniecznie subskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. W komentarzu zostaw po sobie ślad i do zobaczenia.